Dobrze zrobiłem?
W środę piłkarze Jagiellonii kolejny raz wspomogli jedną z potrzebujących rodzin objętych programem Fundacji Szlachetna Paczka. Krzysztof Baran i Maciej Gajos udali się do jednego z białostockich hipermarketów, gdzie dokonali niezbędnych zakupów. Na liście potrzeb znalazły się między innymi podstawowe produkty żywnościowe oraz środki czystości. Zawodnicy starannie dobierali produkty, które zostaną przekazane podczas finału Szlachetnej Paczki, czyli już trzynastego grudnia.
To jeszcze tak, konserwy, buty.
Tak.
Buty, tak. I ewentualnie farba, jakby ktoś jakaś jeszcze dużo.
Tak.
Dobra, to idziemy na konserwy.
Tutaj na przykład ma pan takie można.
A te? Tak.